Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga ŚwiadomyTrening, a dzisiaj kolejny odcinek z serii treningowej i omówimy sobie dwie metody treningowe, a będzie to piramidka oraz odwrócona piramidka. Postaram się przedstawić, na czym one polegają i pomówić trochę o ich wadach i zaletach. Ok, więc przejdźmy sobie od razu do omówienia obu metod. Zacznijmy od piramidy i tutaj sama nazwa jest taka dosyć intuicyjna, ponieważ jak wyobrazimy sobie piramidę taką dwuwymiarową, to po prostu w tym wypadku wysokość tej piramidy, czyli na osi pionowej umiejscowienie będzie odpowiadało ciężarowi, a na osi poziomej ilości powtórzeń, czyli idziemy od dołu do góry, co ważne, czyli zaczynamy od małego ciężaru i dużej ilości powtórzeń, potem dokładamy ciężaru, ale obcinamy ilość powtórzeń, czyli przykładowo, jeżeli mamy dojść sobie do serii głównej 100 kg na 3 powtórzenia, to możemy sobie zrobić piramidkę w taki sposób, że na początku robimy pustą sztangą, czyli 20 kg na 15, potem 40 na 10, 60 na 8, 80 na 5 i dopiero dochodzimy do jednej serii głównej 100 na 3. To czy jedna seria, czy więcej, to już inna kwestia, ale sama piramidka określa właśnie taką sytuację, w której dochodzimy do tej jednej serii głównej i po prostu wtedy kończymy piramidkę, ewentualnie jeżeli byśmy tych serii więcej robili, no to można by to było nazwać, nie wiem, piramidką plus po prostu liniowymi seriami. Odwrotna piramida z kolei to bardzo podobny twór, tylko nie zaczynamy od dołu, tylko od góry, więc najpierw robimy swoją główną serię, czyli w tym wypadku 100 kg na 3, a później robimy zmniejszenie ciężaru, a zwiększenie ilości powtórzeń, czyli najpierw 100 na 3, potem 80 na 5, potem 60 na 8, potem 40 na 10, no i jeżeli to ma sens, to 20 na 15. Oczywiście, jeżeli wchodzimy do góry piramidką, to mocno nam się to kojarzy z seriami wstępnymi, ale nie do końca to na tym polega, ponieważ oczywiście, żeby serie były dla nas odpowiednio stymulacyjne, żeby były, nie lubię tego słowa, ale efektywne, to muszą być przede wszystkim na odpowiednim ciężarze, a po drugie na odpowiedniej intensywności, to w zależności od celu, jaki sobie stawiamy. Większość z nas chodzi na siłownię, żeby zwiększyć masę mięśniową, zwiększyć siłę, więc te serie powinny być na stosunkowo dużym ciężarze, umownie od 50% ciężaru maksymalnego, a po drugie powinny być zrobione w miarę blisko załamania, czyli w miarę intensywnie, co przy dosyć wysokim ciężarze, właśnie tam może nie 50, ale już 70-80% będzie nam zapewnione. Zatem zaczynanie piramidki właśnie od 20 czy 40 kg to oczywiście możemy wpisać jako część tej metody treningowej, no ale biorąc pod uwagę już takie stwierdzanie ilości wykonanej pracy, no to te serie po prostu można ująć jako serie rozgrzewkowe, które właśnie bardziej nam się kojarzą z tymi seriami wstępnymi, aniżeli już docelowym treningiem. Odwrotna piramidka z kolei polega na tym, że właśnie najpierw musimy sobie dojść do tego jednego głównego powtórzenia, jednej głównej serii na samym początku tej odwróconej piramidy, czyli wykonujemy najpierw serie wstępne, a potem wykonujemy serie główne. Oczywiście tutaj obniżki ciężaru i zwiększone ilości powtórzeń będą znacząco różne niż dałem w przykładzie, no bo raczej nie będziemy sobie robić właśnie 100 na 3, 80 na 5, 60 na 8, 40 na 10, tylko prędzej na przykład 100 na 3, 90 na 4, 80 na 5 i 70 na 6. A to właśnie z tego względu, o którym powiedziałem wcześniej, czyli żeby praca wykonana przez nas była możliwie jakościowa i żeby przybliżała nas do naszego celu, czy też kierowała nas po prostu w dobrym kierunku. Serie typu piramidka były bardzo popularne jakiś czas temu, za czasów tak zwanej, można by powiedzieć, złotej ery kulturystyki, ale trzeba mieć na uwadze, że wtedy wiele metod było, że tak powiem, tworzonych przez osoby, które po pierwsze zawodowo się tym zajmowały, a po drugie były po prostu na środkach dopingujących, także jeżeli na przykład w kontekście gotowych planów treningowych zobaczy się na plan Arnolda, no to on nie nadaje się do osoby, która sobie rekreacyjnie ćwiczy, a właśnie do takich osób ja tworzę treści, więc tutaj trzeba podejść do tego w inny sposób. No i właśnie metoda typu piramidka była popularna w tamtych czasach i jak ja zaczynałem ćwiczyć te 12 czy zaraz 13 lat temu, no to to była jedna z takich podstawowych, że tak powiem, metod treningowych, które się wdrażało, chociaż właśnie te już 12-13 lat temu powoli się tworzyły takie bardziej merytoryczne treści, takie treści bardziej dla osób amatorsko ćwiczących, co oczywiście było dla mnie na plus, no bo w dobrym <laughs> czasie się wstrzeliłem, ale oczywiście dalej te stare, że tak powiem, nawyki, stare szkoły cały czas były w użyciu, no i właśnie wtedy ta metoda typu piramidka była popularna. A dlaczego ona nie jest taka dobra, jak się wtedy wydawało? No bo mam nadzieję, że wyczułeś, że ku temu dążę. Ano z tego tytułu, że jeżeli wszystkie te serie przed tą serią główną, najcięższą, będziemy wykonywać bardzo blisko załamania, a taki był cel, takie było przesłanie, jeżeli chodzi o piramidki, czyli że na przykład zamiast 20 kg na 15, no to robimy 20 kg na 50, potem 40 na 20, potem 60 na 15, czyli że już rzeczywiście ostatnie powtórzenia są bardzo ciężkie, no to zwróćcie uwagę, że my ten swój początek treningu, kiedy jesteśmy najsilniejsi, kiedy możemy właśnie włożyć najwięcej pracy, to my ją wkładamy w powtórzenia, w serie, które raczej nie będą nas zbliżały do celu. Czyli jeżeli będziemy robić na przykład docelową serię 100 kg na 3 i sobie dorzucimy bardzo blisko załamania serię na 40, 50, 60, 70, 80, 90, to nasza docelowa, najcięższa seria będzie zapewne dużo gorsza niż gdybyśmy to zrobili w sposób inny, czyli gdyby te serie piramidki były zrobione dalej do załamania. Czyli jeżeli chcemy robić piramidkę, to pamiętajmy, żeby tych kolejnych serii nie wykonywać zbyt ciężko i tutaj właśnie jako ulepszenie przychodzi odwrócona piramidka, czyli wszystko, co wykonujemy przed tą pierwszą, główną, najcięższą serią, czy też kilkoma seriami liniowymi, bo tak jak mówiłem, tu spokojnie można to połączyć, to są rozgrzewkowe serie, to są serie wstępne. Czyli robimy sobie właśnie najpierw leciutko pustą sztangą parę powtórzeń, potem 40, 60, 80, ale w żadnej z tych serii absolutnie nie zbliżamy się nawet ku załamaniu, ku sytuacji, w której nie jesteśmy w stanie wykonać wielu powtórzeń, bo to ma być rozgrzewka, to ma być coś, co nas przygotowuje do tego docelowego wysiłku i dopiero kiedy zrobimy te wszystkie serie rozgrzewkowe, to zaczynamy metodę treningową, czyli odwróconą piramidkę i tu zaczynamy od tej głównej serii. I teraz, jeżeli byśmy wzięli ten mój przykład i powiedzmy tam 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, no to być może jakbyśmy robili właśnie taką piramidkę standardową, czyli już od 40 ćwiczyli blisko załamania, no to wtedy byśmy zrobili to 100 kg rzeczywiście na 3 powtórzenia, a być może jakbyśmy zrobili odwróconą piramidkę, to mogłoby tych powtórzeń być 6, 7, 8 i naprawdę nie przesadzam, bo kiedy zaczniemy właśnie trening, kiedy tuż po rozgrzewce przejdziemy do tych najcięższych ćwiczeń, to wtedy mamy najwięcej siły, to wtedy najwięcej jakościowej pracy możemy zrobić i to właśnie wtedy powinniśmy operować na największych ciężarach, oczywiście w większości przypadków, czyli w przypadku osób amatorsko trenujących w celu zwiększenia masy mięśniowej, zwiększenia siły. A teraz możesz się zastanawiać, dlaczego w takim razie kulturyści tego, nie wiem, w cudzysłowie nie wiedzieli, czy też po prostu ćwiczyli w modelu piramidki. Ano z tego względu, że u nich zmniejszenie tego końcowego obciążenia jest na plus, bo weź pod uwagę, nie wiem, czy na podcaście to kiedyś tak jawnie powiedziałem, ale to jest bardzo ważne, żeby to zrozumieć, bo wtedy wiele takich właśnie kwestii, wiele metod treningowych, które dzisiaj wiemy, że no nie są najlepsze dla osób naturalnie ćwiczących i nie będących zawodowcami. Nie pamiętam, co chciałem powiedzieć, <laughs> ale chodzi mi o to, że te metody nie są właśnie najlepsze dla amatorów, a kulturyści je stosują. I teraz właśnie bardzo ważne jest zrozumienie dlaczego, bo dzięki temu będziecie potem wiedzieć, jak do tego wszystkiego podchodzić. Mięśnie mogą rosnąć w nieskończoność tak naprawdę i bardzo szybko. To, co nas ogranicza, żebyśmy znaczy nas, osoby, które są na dopingu, które stymulują ten wzrost mięśni czym innym niż treningiem również, czyli że trening nie jest ich jedynym stymulantem do wzrostu, czyli oczywiście środki dopingujące, no to tutaj czymś, co nas blokuje, jest kwestia tkanek miękkich, czyli więzadła, ścięgna, stawy i to one limitują przed takim agresywnym dokładaniem ciężaru, ponieważ mięśnie stosunkowo szybko, stosunkowo łatwo mogą się zaadaptować, ale jeżeli to nastąpi zbyt szybko, no to wtedy jest zagrożenie na przykład jakiegoś zerwania, jakiegoś naciągnięcia, jakichś problemów ze stawami. No i myślę, że brzmi to całkiem znajomo, nie? Że osoby, które właśnie tak przegięły z tym treningiem, przegięły ze środkami, często właśnie są jakoś ponadrywane, pozrywane, jakieś inne kontuzje miały na przestrzeni swojego treningu. I teraz zobaczcie, jeżeli taka osoba, taki kulturysta zacznie od ciężarów mniejszych i już na nich będzie dochodzić blisko do załamania, to dla niego to już będzie wystarczający bodziec do tego, żeby w odpowiedni sposób przeciążyć dane tkanki, a nie będzie musiał tego robić na większych ciężarach, gdzie prawdopodobieństwo kontuzji jest o wiele większe. Plus, kolejna sprawa, jeżeli chcemy wzmacniać właśnie tkanki miękkie, ścięgna, stawy, więzadła, to robienie dużej ilości powtórzeń, i to czasem naprawdę bardzo dużej, typu 100-200, na bardzo małych ciężarach będzie dla nas korzystne. No i tutaj zobaczcie znowu, bierzemy mały ciężar, robimy bardzo dużo powtórzeń blisko do załamania, więc tak naprawdę właśnie wzmacniamy sobie tutaj tkanki miękkie, a zabieramy tę pracę z głównych serii, gdzie to ryzyko kontuzji jest bardzo duże, bo robilibyśmy na największym ciężarze dużo powtórzeń blisko do załamania. Więc tutaj chociażby w piramidce się to objawia, ale też takim klasycznym przykładem jest wstępne zmęczenie. No bo czym jest wstępne zmęczenie? My robimy sobie na początku tutaj już inną metodę treningową, tak naprawdę mówię, ale prawdopodobnie ona nie zagości u mnie jako osobny odcinek podcastu, z tego względu, że po prostu dla osób ćwiczących bez dopingu i dla osób nie będących zawodowcami jest ona no raczej bez sensu, bo we wstępnym zmęczeniu chodzi o to, że idziemy najpierw na jakieś ćwiczenie izolowane i to po to, żeby wykonać na jakimś dosłownie właśnie bardzo śmiesznym ciężarze bardzo dużo powtórzeń, ale do załamania, czym zmniejszamy sobie docelowy ciężar na głównym ćwiczeniu. Przykład, idziemy na rozpiętki, żeby zrobić tam na jakimś małym ciężarze 15, 20, 30 powtórzeń i zrobić to bardzo blisko do załamania, zajechać się wręcz, żeby naprawdę spompować mięsień, żeby tak dalej, tak będzie to przedstawiane, a potem na wyciskaniu leżąc, do którego przechodzimy po tych rozpiętkach, które powinno być głównym ćwiczeniem i na którym powinniśmy się skupić, zrobimy, nie wiem, 20-30% mniej pracy, mniejszy ciężar, niż gdybyśmy robili to na świeżo. No i o to właśnie chodzi osobom, które w ten sposób trenują, no bo one nie mogą, ale jest to obarczone większym ryzykiem wchodzenia na te większe ciężary, większe intensywności na tych ciężarach znacząco wyższych, dlatego stosują na przykład metodę wstępnego zmęczenia. Więc miejcie to na uwadze, kiedy oglądacie właśnie osoby, które trenują zawodowo na przykład kulturystykę. No i oczywiście to też nie chcę powiedzieć, że to jest w takim... Nie chcę stawiać tego w takim świetle, że każdy to w ten sposób patrzy i każdy ma tak niepoukładany trening do siebie i do swoich środków, że po prostu duże ciężary są dla niego zagrożeniem. Zdecydowanie nie. W kontekście dopingu też nauka idzie do przodu i kwestia układania treningów dla osób na dopingu to nie jest w ogóle moja sprawa. Ja tylko mówię, dlaczego te metody były tak popularne, dlaczego jeszcze do dzisiaj niektórzy o tych metodach mówią. Chciałem wam pokazać perspektywę, na jaką powinniśmy, z jakiej powinniśmy patrzeć właśnie na tego typu treści, tego typu zalecenia. Okej, nie wiem, o czym powiedziałem, o jakich <laughs> zaletach i wadach, więc jeszcze raz sobie być może tutaj niektóre rzeczy powtórzymy. Jeżeli chodzi o zwykłą piramidkę, to jeżeli podejdziemy do tego w racjonalny sposób, to może to służyć za serię wstępne, czyli być po prostu dobrą rozgrzewką przed serią roboczą. Kolejny plus, który jest tutaj no niewątpliwy, tylko oczywiście trzeba to dopasować do swoich celów, to jest kwestia tego, że możemy przećwiczyć różne zakresy powtórzeń, czyli możemy przećwiczyć na jednym treningu zarówno niskie powtórzenia, 3 do 5, średnie, 8 do 12 chociażby, czy też wysokie, na przykład powyżej 20. No z tym, że to możemy również zrobić odwróconą piramidką. Jeżeli bardziej zależy nam na przykład na sile maksymalnej, masie mięśniowej, no to wtedy mamy ten sam benefit, ale jeszcze dodatkowo bardziej dopasowany do naszego celu, więc tutaj znowu odwrócona piramidka w tym kontekście wygrywa. No i jeszcze jeden plus, który mam tutaj zapisany, chociaż on się też niejako do serii wstępnych odnosi, aniżeli do takiej konkretnej piramidki, czyli jeżeli dobrze ją sobie ułożymy, to może być pomocna przy testowaniu maksów, czyli po prostu, żeby przejść sobie od tych niższych ciężarów do tych wyższych. Tutaj oczywiście kwestia tego, jak tego maksa stestować, to też jest dosyć rozległy temat, ale dobrze ułożona piramidka, no to tak naprawdę jest wstęp do testowania maksów, bo zwiększamy ciężar, zmniejszamy ilość powtórzeń, chociaż też nie zawsze, bo czasem można zrobić tak, że już od na przykład pustej sztangi, już od 20 kg wykonujemy tylko 3 powtórzenia i te 3 powtórzenia na przykład ciągniemy aż do 60% maksa, a potem powyżej 60% maksa robimy cały czas już tylko jedynki. Oczywiście, żeby się dobrze rozgrzać, to tych jedynek jest z reguły więcej, ale też w ten sposób można do tego podejść, także tutaj możliwości jest wiele, ale dobrze ułożona piramidka może być pomocna przy testowaniu maksów. Dobra, a wady? Mała objętość na znaczącym ciężarze, zmęczenie na tym znaczącym ciężarze, także zbyt ciężkie robienie tych serii wstępnych też jest wagą. No i taki klasyczny model treningowy piramidki, czyli wykonywanie blisko załamania tych wszystkich serii, ciężko wpisać w jakiś jeden konkretny cel treningowy, no bo tutaj rzeczywiście trochę będziemy ćwiczyć wytrzymałość na pustej sztandze, potem wytrzymałość trochę bardziej siłową, potem coś pomiędzy masą, potem coś pomiędzy siłą, a tak naprawdę na tej sile to nie bardzo, bo będziemy już zmęczeni poprzednim, także ciężko, ciężko to przypisać do jakiejś konkretnej jednej grupy treningowej, w sensie dopasowania do jednego celu treningowego. I tutaj jeszcze raz gwiazdeczka, jeżeli ktoś jest na środkach dopingujących, to aż tak bardzo o ten punkt stymulacji nie musi się martwić, bo mają dostarczoną w inny sposób. No i punkt, który wynika poniekąd z kolei, no to zmęczenie kumuluje się nam aż do serii głównej i przez to ta seria główna może być znacząco słabsza. No a w odwróconej piramidce moglibyśmy też właśnie odwrócić te zalety i wady, czyli powiedzmy sobie, że zaczynamy od tej serii początkowej, mamy ją właśnie najbardziej jakościową i możemy tam jak najwięcej siły przeznaczyć. Odwrócona piramidka może też nam sugerować cel treningowy, ponieważ jeżeli zaczniemy od tej ciężkiej serii, no to wtedy nastawiamy się, że naszym głównym celem są właśnie wyższe ciężary, czyli klasycznie jeszcze raz się powtórzę, czy to budowanie masy mięśniowej, czy siły.
Kolejny plus to, że wykonywanie tych kolejnych serii, czyli już na mniejszym ciężarze blisko załamania, ma mniejszy wpływ na nasz docelowy cel, czyli docelową zdolność, którą ćwiczymy, niż w innym wypadku, a może ją nawet potęgować, no bo tak jak mówię, na przykład jak zrobimy 100 na 3, potem 90 na 4, 80 na 5, to te wszystkie serie będą się kierowały ku sile, ku masie, to będą serie, które zdecydowanie możemy sobie do objętości wliczyć, które będą nam pomagać właśnie zbliżać się do naszego celu. Tak sobie teraz pomyślałem a propos tej zwykłej piramidki i konkretnego celu treningowego, że w sumie można by powiedzieć, że skoro zaczynamy od tych serii bardziej wytrzymałościowych, no to klasyczna piramidka sugeruje nam, że tutaj głównym celem byłyby te serie wytrzymałościowe, bo wykonujemy je na początku treningu, a tak jak mówię, raczej większości osób ten temat nie dotyczy. Ok, mam nadzieję, że przybliżyłem Ci te dwie metody treningowe, a jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o treningu, o układaniu treningów, o programowaniu treningów, a przede wszystkim o układaniu skutecznych planów treningowych, to odsyłam do sponsora tego odcinka, czyli do mojego szkolenia właśnie w tym temacie, dzięki któremu nauczysz się rozpisywać skuteczne plany treningowe. Kilkanaście godzin materiałów, konkrety, notatki, certyfikat wersji fizycznej, aplikacja do sprawdzania planów. To wszystko oczywiście znajdziesz w środku, link zostawiam w opisie, zapraszam i to wszystko, co dzisiaj dla Ciebie miałem. Jeżeli chcesz otrzymywać jeszcze więcej materiałów edukacyjnych, brać udział w rozdaniach suplementów lub po prostu cenisz moją pracę, to obczaj, co mogę Ci zaoferować na moim patronecie, do którego link znajdziesz w opisie. Przypominam, że na Spotify i iTunes jest możliwość oceny, także jeżeli podobają Ci się moje podcasty, to wystaw mi jedyną słuszną ocenkę, czyli oczywiście piątkę. Jeżeli masz do mnie pytania, to napisz do mnie na Instagramie albo pod adres kontakt@swiadomytrening.pl. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście. Dzięki.